Jerry i Paczka. Show Juniora. Radzę ci, Nancy, by mu powiedzieć. Zrozumie na pewno.
Ja też mogę zagrać?
Zapomnij.
Będę bramkarzem.
Masz brudne uszy? Spadaj stąd. Ach.
Dokąd mam iść, wujaszku, wróci na antenę po przerwie na reklamy. W supermarketach Johnsona każdy dzień to święto.
Okej, Jerry, możesz grać.
O.
Jerry? Jerry, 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 coś ty narobił.
Ale to nie ja zrobiłem. To Frank.
Bardzo cię proszę, Jerry, nie wolno zrzucać na innych winy za swoje uczynki. Chodź ze mną. Więc pamiętajcie, mamy święto w supermarketach Johnsona. Mnóstwo produktów za pół ceny. Zostań tu, aż skończę, a potem pomyślimy, co mam z tobą zrobić. Moi przyjaciele, to wszystko na dziś w programie Dokąd mam iść, wujaszku? Bądźcie z nami jutro i pamiętajcie, tutaj rozwiązują się wasze problemy. Dobrze, więc jak chcesz zapłacić za okno?
Nigdy nie myślałem, że ksiądz ma takie rzeczy. Wiem, mogę księdzu urządzić show.
Och, Jerry, Jerry, Jerry. Każdego ranka ludzie dzwonią do mnie ze swoimi najskrytszymi problemami. Polegają na moich radach. Nie, mam dla ciebie inną pracę. Chcę, byś przychodził tu co rano przez cały tydzień.
<gasps> Już tu powinien być.
Która godzina? O nie, mój program!
To nie może być trudne. <clears throat> Słucham.
O, Dick.
Nie, tu.
Pani Johnson z tej strony.
O nie, tylko nie to. Ale obciach.
Chodzi o moją córkę.
Nie!
Upiera się, że będzie nosić różowy z limonkowym. Odchodzę od zmysłów. Proszę, pomóż mi.
Zawartość 500 ml. Pakowane na biofarmach pani Hakinen. Złota myśl na dziś.
Co?
Złota myśl na dziś. Pomyśl o liliach w ogrodzie. Nawet Salomon przy swojej mądrości nie miał w sobie tyle czaru, co one.
Jerry, tak mądre słowa w ustach takiego malca.
O, chcesz powiedzieć, że moja córka będzie zawsze piękna, nieważne co założy?
No tak.
Wujaszku, masz dziwny głos.
To nie wujaszek, tu... Junior. Następny telefon.
On ma wielki dar.
O. Ja tylko chciałem...
Jerry, jestem pod wrażeniem i mam pewien pomysł.
Dzień dobry. Tak, dzień dobry. Witajcie. Witajcie w premierowym wydaniu programu Dokąd mam iść, juniorze?
Fajne ciuchy.
Myślałam, że twoja mama się nie zgodzi.
Mówię wam, odkąd pojawił się Junior, mogę nosić co chcę. Musicie go posłuchać.
Więc pamiętaj, Brianie, biedne górskie goryle wciąż są zagrożone z powodu wojny i kłusowników.
Tak, chyba masz rację. Moje problemy są niczym w porównaniu do tego.
Jest świetny. Górskie goryle. Skąd on może wiedzieć takie rzeczy?
Ciekawe, jak on wygląda.
Niesamowite! To naprawdę działa. Wszyscy robią to, co im każę.
Junior jest świetny.
I pewnie przystojny. Ciekawe, ile ma lat.
Ma taki ciepły głos. Założę się, że co najmniej 19.
Ekstra.
Junior? Fu, co za frajerzy! Każdy, kto do niego dzwoni, powinien zbadać się na głowę.
Zrób sobie przysługę i sam zadzwoń, Frank.
Okej, dobrze. Jesteś na antenie.
Cześć, Juniorze! Tu pan Beż.
O, dzień dobry panu, panie Beż. To Frank, to Frank! Muszę to mieć! Jak mogę ci pomóc w ten piękny poranek?
No to dosyć wstydliwe, bo ja zawsze chciałem być modelem. Co to było?
Nic, nic, nic.
Boję się tylko, co pomyślą o mnie moi kumple.
Niech pan się nie martwi, panie Beż. Proszę pamiętać, marzeniami trzeba się chwalić.
Naprawdę mam im powiedzieć?
No pewnie. Powodzenia.
O, wow.
Czołem, panie Beż. No jak tam leci? Śmigamy do szkoły dla modeli?
Nie mam pojęcia, o czym mówisz. To dosyć wstydliwe, bo ja zawsze chciałem być modelem. Oddawaj to!
Masz! To tylko kopia. Zrób ze mnie członka paczki, to dostaniesz oryginał.
Nigdy!
Okej, to nara. Idę to puścić Lindzie.
Czekaj! Stoi! Teraz kolej Jerry'ego.
Co?
Słyszeliście, kolej Jerry'ego!
Dziękuję, panie.
Rzucaj tym kamieniem!
Juniorze, jak mogę go sobą zainteresować? On myśli tylko o piłce.
Moja droga, mogę ci tylko powiedzieć, że w życiu tak jak i w piłce nożnej są dwie połowy. Mówiąc słowami wielkiego Erika Cantona, zawsze jest przerwa i pomarańcze.
Ja otworzę.
Chciałabym zadzwonić do Juniora.
Serio? Cudowny pomysł. A o co chcesz go zapytać?
A co za różnica? Chcę tylko z nim porozmawiać.
Powitajmy następnego gościa. Witaj, jesteś na antenie.
Cześć, Juniorze. Jestem Linda.
Linda? Wow. <clears throat> Lindo, witaj. Jak mogę ci pomóc?
Juniorze, wielu chłopców o mnie zabiega, ale oni mnie nie interesują. Są tacy głupi. Chciałabym, żeby byli jak ty. Co mam robić?
Muszę wymyślić coś naprawdę dobrego.
Co?
Lindo, chcę, żebyś mi coś obiecała. Jutro rano wyjdź z domu i umów się z pierwszą osobą, którą spotkasz.
Dobrze, skoro chcesz. A nie chcesz mojego adresu?
Tak. Już go mam, to znaczy... Nie prosimy o adresy.
A ty to niby dokąd?
Idę na mały piknik do Lindy.
Nigdzie nie idziesz, będziesz odrabiać historię!
Ale...
Już!
O. Linda, cześć! Linda! Złota myśl na dziś to cytat z Henry'ego Forda. Historia to bzdura. Bardzo wymowne. Czas, by dzieci zaprotestowały przeciwko tyranii prac domowych. Nie odrabiajcie ich!
Żadnych prac domowych! Junior mówi nie! Żadnych prac domowych! Junior mówi nie! Żadnych prac domowych!
Eryk, co ci się stało?
Ach, skręciłem sobie kostkę na pomarańczy.
Junior mówi nie! Żadnych prac domowych!
Dzieci!
Junior mówi nie!
Cisza!
Tego już za wiele. Wszyscy dostajecie tygodniowe zawieszenie i macie się nauczyć na pamięć konstytucji Zimbabwe.
A teraz czas uciąć sobie małą pogawędkę z juniorem. O tak.
Mnóstwo produktów za połowę ceny. Junior powróci jutro o tej samej porze, by rozwiązywać wasze młodzieńcze rozterki. A teraz...
Odłóż to!
Co?
Co junior sądzi o jutrzejszej pracy domowej?
Co? Ja nie jestem juniorem. Jerry to junior.
Ups.
Serio, gdybym wiedział, że to zirytuje tak wielu ludzi, no to bym przecież nie...
Poczekaj tylko!
O!
Jerry, jak cię tylko dorwę, to załatwię ci taką randkę, że popamiętasz. Wracaj natychmiast!
No chodź tutaj, a szybko się nauczysz, jak używa się kul.
Jerry, jeszcze mnie popamiętasz! Zobaczysz, popamiętasz mnie!
Supermodel.
Czołem, głąby! Zgadnijcie, co właśnie przeczytałem w gazecie.
Oto ty nawet umiesz czytać gazety?
Znalazłem tam ogłoszenie. Szukają chłopaka, który byłby modelem do nowej reklamy firmy odzieżowej.
Tylko frajerzy tak chcieliby zostać modelami. To takie babskie zajęcie.
Ale może będą rozdawać fajne ubrania. Ja tam na pewno idę na przesłuchanie.
Co robicie, przedszkolaki?
Jerry właśnie wpadł na swój najgłupszy pomysł. Wybiera się na przesłuchania na modela. Co za frajer!
O czym ty mówisz? Modele są cudowni.
Dippy John, o, to taki model, który kiedyś był aktorem. Teraz zarabia dziennie miliony. Zwiedza cały świat, robi sobie zdjęcia i chodzi na przyjęcia dla VIP-ów.
Może jednak wezmę tę pracę modela. Tylko dla kasy.
Dziękuję. Numer 37.
Zgapiłeś ode mnie, to był mój pomysł.
Dostanę tę robotę bez dwóch zdań. Jestem mega fotogeniczny.
Numer 38.
Super. A teraz zrób minę twardziela.
Super. On jest po prostu super.
To było świetne. Serio, dziękuję bardzo. Patrząc na to, co dzisiaj widzieliśmy, masz tę robotę w kieszeni. Bądź w pobliżu, jest jeszcze paru do przesłuchania.
Numer 39. Ten koleś jest jeszcze lepszy niż poprzedni.
Nareszcie coś się dzieje. Robota jest twoja, mały. Poproś rodziców, by to podpisali. Widzimy się tu pojutrze. Chcemy ci zrobić porządną sesję zdjęciową z naszą nową modelką.
Naprawdę piękną, daję słowo.
Jeśli nie oddasz mi tej pracy, to tak cię zleję, że przez cały tydzień nie będziesz mógł usiąść na tyłku.
Nie krępuj się, to zbyt duża szansa, abym ci ją tak po prostu oddał.
Okej, jeśli będziesz udawać, że jesteś chory, to obiecuję, że dożywotnio zostaniesz członkiem paczki.
Ty nic nie kapujesz, co? Jak będę supermodelem, nie będę mieć czasu na twój głupi gang. Gdy będę modelem, rzadko będę w domu. Pewnie będę spędzać mnóstwo czasu na Hawajach i w modnych kurortach. No wiecie, tak to już jest. <laughs> Haha, jak się jest gwiazdą.
Jerry będzie supermodelem.
Fajnie, nie?
Wszyscy modele to cieniasy, a Jerry to największy cienias ze wszystkich. Każdy, kto temu zaprzeczy, też jest cieniasem. Paczce nie ma miejsca dla cieniasów, no nie?
Pewnie, Frank.
Pewnie.
Jerry, jutro masz sesję zdjęciową z jakąś dziewczyną?
Tak, jakąś piękną. A skąd to wiesz?
Bo to ja nią jestem. Bardzo cię proszę, Jerry, nie zniszcz mi tego.
To pewne, że on wszystko zawali. Dzięki niemu cała ta sesja to będzie jedna wielka katastrofa.
Bycie modelem to fantastyczna sprawa. Nie powinieneś nawet otwierać dzioba, Frank, skoro nie wiesz, o czym w ogóle mówisz.
Ech. Fajnie. Dzika róża. Najlepszy sposób na wywołanie drapania. Urządzimy sobie małą zabawę.
Bądź grzecznym chłopcem i nie wpakuj się w żadne kłopoty.
Dobrze. <laughs> Dzięki, mamo. Czego znowu chcesz? Idę na swoją sesję zdjęciową, wiesz o tym.
Ja cię nie zatrzymuję, Jerry. Pomyślałem tylko, że możesz potrzebować mojej pomocy.
Nie.
Pójdę z tobą do studia na wypadek, gdyby ci się coś przypomniało.
Ach, słuchaj, wymyślę jakieś zajęcie specjalnie dla ciebie, dobra?
Wielkie dzięki. No to powodzenia.
Więc teraz, Jerry, stań tam i zrób minę twardziela. A ty, Lindo, stań obok i patrz na Jerry'ego, jakbyś była w nim zakochana.
A musimy się pokazywać z tymi dziećmi? One zupełnie niszczą nasz wizerunek.
Nie martw się, one reklamują ubrania poniżej 6. roku życia. Będą na innej części zdjęcia.
Au! Au!
Słuchaj, Jerry, my tu próbujemy pracować, jasne?
Au! Au! To mnie okropnie swędzi! O! Ała! A! O!
Ach, zadzwonię po rezerwowego modela.
O!
Ten dzieciak z nas sobie kpi.
Chwilka! Nie! Au! Au!
Trzeba bardzo dbać o swoją skórę, gdy się jest supermodelem. Inaczej szybko się doczeka zmarszczek.
Teraz już zawsze muszę wyglądać perfekcyjnie, skoro mam być supermodelką.
Będziemy na billboardach w całym kraju od środy. No a potem zacznie się popularka i rozdawanie autografów.
Będę pewnie pracowała z wieloma innymi gwiazdami.
Szkoda, że straciłeś tę robotę, Jerry. Ale słuchaj, no takie jest życie. Niektórzy mają talent, a niektórzy nie.
Czegoś brakuje w tym zdjęciu. Może dorzucić tu jakąś gwiazdę?
Dzień dobry. Ja przyszedłem zapytać, czy nie mógłbym jeszcze zostać modelem?
O, chodź tutaj i obejrzyj te zdjęcia. Nie podobają nam się, a skoro jesteś w docelowej grupie wiekowej, może ty byś powiedział, czego nam tu brakuje?
Ale wciąż będę na tych billboardach, nie?
Tak, pewnie, że będziesz. Dorzucimy wam tylko DP Johna. To wszystko. Tylko pomyśl, Frank, będziesz na jednym zdjęciu z DP Johnem. Fajnie, co?
Nie no, jasne.
Okej, dzisiaj od 11 zaczyna się akcja rozwieszania naszych billboardów. Będziesz sławny, mały.
A, będę na jednym zdjęciu z DP Johnem! Wszyscy mnie będą podziwiać, nawet Tony! Będę super gwiazdą, będą mnie kochać miliony!
Muszę zobaczyć te billboardy. Po prostu muszę to zobaczyć.
Ech.
Hej, Frank. Co się stało z twoimi okularami? Co ty masz na policzku? To wygląda jak czarna farba.
Farba? Nie, to chyba jakiś brud czy coś.
Nie mogę uwierzyć, że ktoś mógł mi coś takiego zrobić. Jakiś tuman zamalował wszystkie billboardy w okolicy na czarno.
Właśnie widziałem! Takich powinno się sprać na kwaśne jabłko.
Frank, jesteś w gazecie.
<laughs> Patrzcie wszyscy na Franka! Patrzcie na tego supermodela!
Ej, Jerry! Chciałem ci tylko podziękować za pomoc. To był świetny pomysł, by użyć DP Johna zamiast tamtego kolesia. Wszyscy są zachwyceni końcowym efektem. Na razie.
Wszyscy są zachwyceni końcowym efektem? A więc to ty wszystko zniszczyłeś. Ja
Frank, mogę poprosić o autograf?
Nie, nie możesz. Spadaj stąd. Okej, dawaj, to zaraz podpiszę, tylko nie becz.
Mnie też podpisz, Frank, mnie też.
<laughs> Jesteś gwiazdą, Frank. Przyzwyczajaj się. Frank, ja też chcę się przytulić. No, mogę poprosić o autograf?
Ech.
Na zlecenie Jetix i Z-Tekst, udźwiękowienie i montaż Iwo Dowsilas i Mirosław Gongola. Tekst polski Anna Hajduk, reżyseria Ireneusz Załóg. W polskiej wersji wystąpili Magdalena Korczyńska, Izabela Malik, Anita Sajnóg, Renata Spinek, Ryszarda Celińska, Jakub Skupiński, Dariusz Stach, Tomasz Śliwiński, Maciej Walentek i inni.